W każdym razie zamysł jest taki, że będę chciał zamontować to webasto. Że będę chciał je zamontować tutaj w ciapku. I teraz tak. Gdzie, gdzie je będę chciał zamontować? Myślę o dwóch miejscach. Czekajcie, się dostać. Albo zamontuję sobie tutaj w miejscu jednego akumulatora, który by sobie dmuchało tutaj. To zobaczymy, czy nie będzie po prostu zbyt mocno dmuchało w nogi. Lub, e, lub, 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 lub. Temat jest taki, by zamontować je tutaj pod podestem. Wiecie? Bo to akurat jest miejsce. E, I wtedy z rurą bym sobie wyszedł tutaj, jak jest miejsce na drążek. No akurat tutaj mam zaślepione, bo, yy, bo mam wspomaganie, nie potrzebuję drążków. Tu oczywiście te wszystkie, czekajcie, o, te wszystkie dziury będą zaślepione. Mam taką fajną gumę. I e, jeśli chodzi o tył, no ta kabinka jest w miarę szczelna. Jeśli chodzi tutaj o tył, no to tutaj też już mam koncepcję na, na to, żeby to zabudować, żeby to ta kabina była szczelna, żeby to ciepło nie uciekało. No bo tak jak widzicie, tu jest no spora japa i, i to całe ciepełko by nam uciekało. Ale myślę, że spokojnie sobie to webasto da radę, no bo tam jak się rozgrzeje, to ponad sto stopni dmucha, więc yy, więc myślę, że tutaj byłoby ciepełko. Yy, I co? Myślę na dniach się teraz brać za to, więc jakiś tam materiał pewnie będę wam nagrywał. I tak jak mówię, czekajcie sobie, chyba założę tutaj normalnie na czapkę tą latarkę. Tu bym wyszedł e, tą rurą. Tu bym sobie wyciął otwór i I tu bym sobie wyszedł normalnie tak do góry rurą, żeby tutaj głównie na szybę był nawiew. I prawdopodobnie zrobiłbym to sobie tutaj, wstawił metalową rurę. Może tutaj przez tą blaszkę, którą sobie dorabiałem, tu się normalnie wciąć, wspawać e, siedemdziesiątkę piątkę rurę, bo taka jest webasto, a pod spodem sobie normalnie wyjść tym przewodem mm, elastycznym, albo po prostu dałbym e, metalowe e, kolano. Tu wyszedł do góry i tu już można sobie zrobić jakąś tam nagrzewnicę. No wiecie, tu jest akurat e, ten cup holder, to mógłbym go sobie przerzucić na drugą stronę, to nie przeszkadza. Albo gdzieś go tutaj dać, a, a w to miejsce sobie e, na podszybie wrzucić mm, taki nadmuch. I, i tak sobie wymyśliłem. Na razie to zostawiam. Idę po, e, po ten palnik i poprzymierzam go sobie, zobaczymy, jak on tu będzie leżał. Słuchajcie, no i tak sobie kombinuję, patrzę. A może by je dać tak, o, po skosie. E, dmuchałoby mi w jedną i drugą nogę. Jakbym sobie tutaj wszedł, poczekaj, jakoś się tu muszę tarabanić, nie będzie to łatwo. Ale hmm, poczekajcie, wezmę sobie lampkę. Hmm, jak widzicie, w nogę by mi tu nie dmuchało, bo to by szło. Czekajcie, jakoś tak to sobie złapam. O. To by szło bardziej tak, tutaj na lewarek. Jeszcze to bym sobie tą rurę wyprowadził tutaj bardziej, o, przy tej rurce zakończył. I szłoby mi tutaj właśnie pod kokpit. I może nawet zamiast się bawić w to wiercenie, bo myślałem pod podestem zrobić, ale to żeby zrobić to webasto pod podestem, to musiałem zrobić jakąś skrzynkę osłaniającą i to podwiesić, jakąś taką metalową, trochę zabawy z tym. Ale może tak to. Tu bym sobie wyprowadził rurę i tu wyszedł za yy, za lewarkiem. O. I tutaj między e, dźwignią hamulca a, a linką bym sobie wyszedł tutaj boczkiem i bo wiecie, można jeszcze trójnik sobie założyć.
I, i wtedy dmuchałoby to sobie w kilku kierunkach. I chyba raczej skupię się na tej wersji. No i tutaj tak samo mam takie fajne gumy. Tam sobie tutaj zabudował ten tył. Tu by było wszystko zasłonięte i już byłoby przyjemniej w takie zimne dni. Idę jeszcze po rurkę i zobaczę, jakby to pasowało. No i słuchajcie, to by coś takiego wyglądało. W sumie chyba nie jest to głupie. Eee, ciepełko by sobie wychodziło na, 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 na środeczku. Przy wsiadaniu też by to jakoś nie, nie, nie przeszkadzało. Jeszcze sobie tutaj prawdopodobnie tą rurkę skrócił. Do tego stopnia, o sorry, do tego stopnia, że ona by się kończyła gdzieś tutaj, zaraz przy, przy rurce. To to ciepełko nie biłoby tak bezpośrednio tutaj pod kokpit, tylko bardziej by się już tutaj unosiło ku górze. I, i, i to chyba będzie taka najrozsądniejsza opcja. Jedyne, co mnie martwi, to tutaj wysokość e, między rozdzielaczem a tą podstawą akumulatora, bo pod spodem idą, czekajcie, muszę, ajajajaj, poczekajcie, idą te rurki, no nie? I teraz czekajcie, to jest bodajże tak, czekajcie, a czy to wejdzie tutaj? Czekajcie, to jest trochę skrzywiona. Złapiemy tą drugą. Ta tu nie wejdzie, a tutaj wejdzie. Czyli to jest tak. A to jest tak. Ta tutaj bez problemu się przegnie. Pytanie, czy tą będę mógł sobie tak też przegiąć. Hmm. Wiecie, od razu w ten e, dziewięćdziesiąt stopni. Tylko patrzę, że to troszkę kaszanka, bo Będę musiał to dać od razu tak w bok i chyba do tyłu wyprowadzić zaciągnik w dół. Szkoda, że to nie jest na odwrót, to wtedy łatwiej byłoby to wypierdzielić. No i tu będę musiał dorobić takie, wiecie, nogi i taką większą podstawę, żeby można było to podnieść do góry. Ciach, maksymalnie tutaj pod, pod tą podstawę rozdzielacza. Czyli dobra, koncepcję już jaką ma, jakąś mamy. Teraz trzeba się brać za robotę. Tamten dziesięciolitrowy zbiornik jest wielki, ale zobaczcie, tu sobie znalazłem taki fajny zbiorniczek. Pewnie domyślacie się, od czego to jest. To jest od kosiarki. I tak kombinuję. Poczekajcie, złapię go sobie, bo tutaj jeszcze trochę. I albo sobie go zamontuję. O Jezu, poczekajcie. Tutaj gdzieś i, i zejdę wężykiem. Albo patrzę, że tu będzie, wiecie co? Na razie go tak oprę. On będzie gdzieś ee, w tym miejscu. Czekajcie, czekajcie, muszę sobie jakoś tam doświetlić to. I on byłby gdzieś, o. Kurde. Wiecie, jedną ręką to gówno nie nagrywanie. O. Mniej więcej coś takiego. I wtedy wężykiem poszedłem sobie tam. Zszedł pod podestem i, i zasilił sobie webasto. On tutaj akurat byłby idealny, bo wiecie, ja nie będę też pracował po kilkanaście godzin traktorem, jak jest zimno. To chodzi tylko o coś takiego, jak gdzieś jadę w transporcie, jak będę jechał w transporcie, to żeby w tej kabince było ciepło. I, i, i tak jak tutaj instrukcja pisze, że chyba od zero przecinek czternaście litra na godzinę do, do pół litra, więc myślę, że przy takim ustawieniu, żeby było nawet paręnaście stopni, tam chyba ma, muszę doczytać jeszcze, ale chyba minimalnie szesnaście stopni w kabince, to ona by sobie tylko pykała, no nie? Więc nawet przy dużym e, zapotrzebowaniu to myślę, że na jakieś trzy cztery godziny e, takiego uporowego grzania e, to, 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 to by wystarczyło, to ja takich tras nie robię.
I tu bym sobie akurat fabryczne mocowanie, to bym sobie zrobił taki, e, wiecie, uchwyt i bym się przyłapał do tych śrub od skrzynki tutaj tej narzędziowej, która jest, no nie? I zaczyna to powoli nabierać jakichś kształtów, jakiegoś sensu. Dobra, to sobie na razie, bo kurde, widzicie? Trochę za wysoki. Ajajajaj. Ale gdyby nie ten rant, to on by tu wszedł. I wtedy go wsunąć maksymalnie ile się da. Wysunąć tylko, żeby wiecie, żeby on szedł tam tak, pionowo. Może się uda. Może się uda. Bo on tu, o. Musiałbym tą blachę odgiąć. I on by się tam wsunął. A, ale to jest to mocowanie, nie wejdzie. Skurczybyk, no. <laughs> Trzeba by było się wcinać. Dobra. Zrobimy go na, na takim mocowaniu, się go tutaj odsunie. I o, coś takiego, no nie? Dobra, jak będzie dzień, to wam pokażę, jak to tutaj wymodziłem, a na dzisiaj to jest wszystko. Zmykam do domu. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.